Jak nauczyć psa aportowania? Wiele osób popełnia ten błąd, że odbiera psu zabawkę. Co my myślimy? O, zabieram tą zabawkę, bo przecież chcę ci ją rzucić. Co widzi pies? O, straciłem taką fajną zabawkę, zabrali mi ją. Dlatego często w momencie, gdy pies już ma tą zabawkę, zamiast nam ją przynieść, zaczyna po prostu z nią biegać i szaleć. Pierwszym etapem nauki aportowania jest pokazanie psu, że za każdym razem, jak do nas podejdzie z zabawką, będziemy fantastycznie się bawić. Kiedy już damy psu wygrać tą zabawkę, zachęcamy go do powrotu do nas i wznawiamy fantastyczną zabawę w przeciąganie. Dopiero gdy pies polubi zabawę z nami, dodajemy komendę puść i wyrzut zabawki, następnie zachęcamy psa do aportu. A co jest nagrodą za zaaportowanie? Wspólna zabawa z człowiekiem w przeciąganie, tak jak to widzicie właśnie na filmiku. Chcesz nauczyć swojego psa skutecznego i szybkiego aportu do ręki? Jeśli tak, to zachęcam Cię do udziału w moim webinarze Nauka i poprawa aportu, gdzie pokażę Ci różne skuteczne ćwiczenia na nauczenie psa podawania zabawek do ręki.